Możemy, tak? Szanowni Państwo, dzisiaj wielokrotnie słyszeliśmy, że władzę rodzicielską trzeba chronić za wszelką cenę. Dla polityków PiSu instytucja władzy rodzicielskiej jest ważniejsza od dobra dzieci. Pamiętacie Państwo, jak kłamali, kiedy mówili, że odbieramy dzieci z biedy. Przez to wepchnęli polskie dzieci w system przemocy. Zawiązali ręce instytucjom publicznym, sparaliżowali je. Oni boją się, one boją się działać. Mówimy dzisiaj dość tej chorej ideologii, dość prymatu władzy rodzicielskiej nad dobrem dziecka, dość cierpienia dzieci. Dlatego, szanowni Państwo, pracujemy, pracowaliśmy w zespole, który przygotował całą strategię, cały plan, polską konstytucję ochrony dzieci, która ma chronić dziecko, dla której najważniejsze jest dobro dziecka. Mamy konkretne rozwiązania ustawowe, które wprowadzimy natychmiast po wygranych wyborach. Po to chcemy te wybory wygrać. Polska konstytucja ochrony dzieci składa się z pięciu filarów. Pierwszy z tych filarów to zupełnie nowy kodeks rodzinny. W tym kodeksie mówimy jasno, najważniejsze jest dobro dziecka i odpowiedzialność rodzicielska, a nie władza rodzicielska. Mówimy dalej, dziecko musi mieć swojego adwokata, swojego pełnomocnika, który w trudnej i niebezpiecznej dla niego sytuacji będzie go reprezentował, chronił, chodził za jego sprawami. Gdyby Kamilek miał swojego adwokata, to ktoś by ten system połączył i by go obronił, ale go, on już go nie miał. On go nie miał. Więc ważne jest to, by inne dzieci go miały.
Sądy. Sądy w sprawach dzieci, które mają rozstrzygnąć o ich sytuacji, muszą to orzec w terminie nie dłuższym niż sześć miesięcy. To są najważniejsze, czy jedne z wybranych postulatów, zapisów, które są w tym kodeksie rodzinnym. Odpowiedzialność rodzicielska przede wszystkim. Adwokat dziecka, rozstrzyganie przez sądy, wydawanie orzeczeń do sześciu, do sześciu miesięcy. A celem nadrzędnych tych zmian jest jedno, to jest dobro dziecka. I to jest najważniejsze, a nie ta chora ideologia, która, którą wprowadziła ta władza i ją kultywuje. Mówimy dość. To jest pierwszy filar naszej polskiej konstytucji ochrony dzieci. Tak naprawdę ten filar jest gotowy. To jest gotowy kodeks rodzinny, który powstał tak naprawdę w instytucji prawdziwego jeszcze rzecznika praw dziecka. Eksperci pracowali w komisji kodyfikacyjnej, wypracowali ten dokument. Jesteśmy gotowi, żeby go wdrożyć w życie po wygranych wyborach.
Nigdy więcej. Nigdy więcej to są słowa, które pewnie wybrzmiewają w niejednym dziś domu i są na niejednych ustach. Łzy, strach, przerażenie i spojrzenie na własne dzieci. Ale żeby nigdy więcej stało się faktem, nie wystarczą tylko puste słowa, ale potrzebne są konkretne działania. A tych działań nie będzie, jeśli nie będzie ogólnopolskiej strategii przeciwdziałania przemocy domowej wobec dzieci. Ta strategia jest potrzebna po to, żebyśmy widzieli, gdzie system nie działa, gdzie prawo zawodzi, gdzie zawodzą ludzie, gdzie są luki, które trzeba wypełnić. Ta strategia jest czymś, o czym mówią organizacje pozarządowe, o czym mówił był Rzecznik Praw Dziecka, prawdziwy Rzecznik Praw Dziecka Marek Michalak i o czym mówimy także my. Strategia, która w swoim centrum postawi w końcu dziecko, bo w Polsce żaden akt prawny tego dziecka w centrum nie stawia. Wszystkie ustawy, akty, rozporządzenia, które mówią o przemocy, mówią o rodzinie biologicznej, o asystencie rodziny, o wspieraniu rodziny, o mitycznej więzi. Żadne z nich nie mówią o dzieci, a to dziecko w tym wszystkim jest przecież najważniejsze, najbardziej bezbronne. Ta strategia będzie miała parę elementów. Punkt pierwszy, najważniejszy – prewencja. Co zrobić, aby takich przypadków było jak najmniej? Co zrobić, aby edukować nauczycieli, edukować rodziców, żeby wprowadzić mediacje rówieśnicze, także w konfliktach takich szkolnych, czy też pomiędzy dzieciakami. Wciąż trzydzieści procent dorosłych, co wynika z badań Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę, uważa, że pewna forma przemocy fizycznej, kary cielesnej jest dopuszczalna. sześć procent uważa, że może być to regularna metoda wychowawcza.
To jest razem prawie czterdzieści procent dorosłych, którzy uważają, że mając przewagę fizyczną, mogą ją wykorzystywać przeciwko dzieciom. I dlatego ta prewencja, ta edukacja będzie taka ważna. Drugi element to oczywiście trzeba spojrzeć na to, jak funkcjonuje polskie prawo. Trzeba zrobić jego dokładny przegląd i zwrócić uwagę na to, że to dziecko, a nie rodzina biologiczna jest najważniejsze, że to jego bezpieczeństwo, a nie więzi mityczne są najważniejsze, że to dziecko potrzebuje być podmiotem w polskim systemie prawnym, że trzeba skrócić czas orzekania w sądach. Wiele elementów, które muszą się wydarzyć, aby dziecko było realnie chronione. Trzecia rzecz, o której od lat mówi też Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę, która próbowała zaangażować w swoje działania Rzecznika Praw Dziecka i prezydenta Andrzeja Dudę. To jest analiza przypadków śmiertelnego pobicia dzieci. Wzorem działań w Wielkiej Brytanii, w Australii czy w Stanach Zjednoczonych. Aby za każdym razem, gdy wydarzy się taka tragedia, dokładnie ją przeanalizować. Nie po to, żeby ukarać kogokolwiek, ale po to, żeby nauczyć system, jak eliminować luki, jak sprawić, żeby takie tragedie nigdy więcej nie miały miejsca. To sprawi, że będziemy państwem, które chce chronić dzieci, chce się uczyć, a nie patrzeć tylko na kolejne tragedie i czekać, co wydarzy się dalej. Ta sytuacja, w której dzisiaj rozmawiamy, o Kamilku, wstrząsała nami wszystkimi, ale tych dzieci było więcej. Przecież była Blanka, przecież była Hania, był Wiktor, był Szymon. Około czterdziestu przypadków rocznie. I element ostatni to jest społeczeństwo. To jest stworzenie wielkiej koalicji przeciwko przemocy wobec dzieci. Tego, żebyśmy my wszyscy, organizacje pozarządowe, politycy, sąsiedzi, rodzice, nauczyciele, wiedzieli, że przemoc jest zła. Wielka kampania edukacyjna, społeczna trwająca cały czas, ucząca nas, że mając przewagę nad dziećmi, musimy się o nie troszczyć. I przemoc nigdy, nigdy nie jest metodą.
Szanowni Państwo, staję dzisiaj przed Państwem nie tylko jako polityk czy prawnik, ale przede wszystkim jako ojciec trójki dzieci. I wsłuchując się w wypowiedzi takie jak dzisiejsza pana rzecznika Millera, pana Sasina, pana, pana ministra Ziobry, że trzeba teraz zbadać sprawę, może trzeba zacząć kampanie społeczne, trzeba uwrażliwić społeczeństwo, to przyznam, że po ludzku, jak ja to słyszę z ich ust, ogarnia mnie złość. Bo mówią to ludzie, którzy bierni przypatrywali się tej antydziecięcej polityce prowadzonej przez rząd Morawieckiego przez ostatnie siedem lat. Bo gdzie była wrażliwość tych panów, kiedy minister Ziobro z Funduszu Sprawiedliwości zrobił swoją partyjną skarbonkę? czterysta milionów złotych przeznaczone specjalnie dla potrzebujących, dla najsłabszych, powędrowało do jego partyjnych kolesi. Gdzie była ich wrażliwość, kiedy w, w, w Ministerstwie Polityki Społecznej były czynione przymiarki do tego, żeby legalizować klapsy?
Gdzie była ich wrażliwość? Dzisiaj, kiedy zbliżają się wybory, kiedy jest wielka tragedia, ubierają się w szaty obrońców dzieci. Jaka to jest hipokryzja w ich wykonaniu? Dzisiaj dzieci i polskie rodziny potrzebują przede wszystkim realnych działań. I jednym z tych, jednym z tych działań jest konieczność ratyfikacji trzeciego protokołu do Konwencji Praw Dziecka, podpisanej jeszcze przez rząd Donalda Tuska. Od siedmiu lat kolejni rzecznicy praw obywatelskich apelują do premierów, do ministra spraw zagranicznych, do prezydenta Dudy o ratyfikację tego protokołu, bo on daje polskim rodzinom, polskim dzieciom przede wszystkim realną możliwość dochodzenia swoich praw zawartych w Konwencji Praw Dziecka. Bez tego, ten, bez tego ta konwencja jest tak naprawdę martwa. I proszę mi wierzyć, przez te siedem lat ten rząd nie zrobił nic, żeby podjąć chociażby działania zmierzające do ratyfikacji. Dlatego naszym zobowiązaniem jest, że po zwycięskich wyborach ten protokół po prostu zostanie ratyfikowany. Polskie dzieci muszą mieć narzędzia ochrony przed oprawcami.
Słyszymy od przedstawicieli polskiej władzy na czele z pseudorzecznikiem praw dziecka o tym, że system zadziałał, tylko że nie żyje dziecko. Ten system nie działa, a przypomnę, że jedną z ważniejszych decyzji Prawa i Sprawiedliwości w zakresie pomocy dzieciom była likwidacja finansowania telefonu zaufania dla dzieci i młodzieży Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę. To numer alarmowy, taki jak sto dwanaście dla nas wszystkich, to numer alarmowy dla dzieci, które potrzebują pomocy. I wiele dzieci opowiada historię, jak ten telefon uratował im życie. PiS zrezygnował z tego, żeby dzieci mogły pod ten numer dzwonić. Konsekwentnie na przestrzeni ośmiu lat nie zauważa problemu dzieci, nie zauważa ich problemów związanych z kryzysami psychicznymi. Dlatego jednym z filarów naszej konstytucji ochrony dzieci jest wypracowanie Narodowej Strategii Ochrony Zdrowia Psychicznego Dzieci i Młodzieży. Żyjemy w rzeczywistości, kiedy młodzi ludzie dorastają w bardzo trudnych warunkach. Często wynika to z, ze stosunku i słów władzy wobec różnych społeczności. Ale ci młodzi ludzie próbują się ratować. Sami często, w grupach rówieśniczych. Często nie wiedzą jak, często nie wiedzą, gdzie szukać pomocy. A jak już jest bardzo, bardzo źle i trafiają na oddziały psychiatrii dziecięcej, to okazuje się, że nie ma dla nich miejsca, że muszą jechać do innego województwa, że muszą spać na korytarzu, jeżeli to miejsce się dla nich znajdzie. Już nie będę wspominać o dylematach lekarzy, którzy muszą decydować o tym, które dziecko ratować, któremu dziecku pomóc. I warto pamiętać o tym w kontekście przemocy wobec dzieci, że różnica pomiędzy dzieckiem, które Nie przeżyło przemocy, a takim, które boryka się z kryzysem psychicznym, jest tylko granicą życia i śmierci, bo jest mnóstwo młodych ludzi, mnóstwo dzieci, które żyją w przemocowych rodzinach, żyją w przemocowych domach, nikt na to nie zwraca uwagi i te dzieci muszą żyć po tych doświadczeniach, po tych traumach, które przeżywają w swoich domach, muszą żyć, muszą sobie radzić. I tutaj również państwo nie odpowiada na ich potrzeby. Najpierw doprowadza do tego, że zamyka ich w domu i nie chroni tej najmłodszej jednostki w naszym społeczeństwie, a potem, jak taka osoba wychodzi z tego domu i próbuje szukać ratunku, też im nie pomaga. Dlatego po wygraniu wyborów wprowadzimy całą konstytucję ochrony dzieci, a w tej konstytucji bardzo ważnym elementem będzie strategia ochrony zdrowia psychicznego, tak żeby każde dziecko było bezpieczne, nie tylko tak jak życzy sobie tego PiS przed narodzeniem, bo to jest ich priorytet, ochrona życia, ale po narodzeniu przede wszystkim. Od momentu narodzenia, kiedy potrzebuje pomocy, trzeba mu tej pomocy udzielić. Dziecko musi wiedzieć, gdzie szukać pomocy. Rodzice muszą wiedzieć, jak pomóc swojemu dziecku. I to jest nasze zobowiązanie.
Polskie dzieci nie mają dzisiaj prawdziwego rzecznika swoich praw. Są same. Są same z krzywdą, są same z niesprawiedliwością, a co najgorsze, są niekiedy same z okrucieństwem i bestialstwem osób najbliższych, które powinny się o nie troszczyć i które powinny ich chronić. Dzisiaj łamią nam się głosy i łamią nam się serca, kiedy mówimy o sytuacji Kamilka, ale tych dzieci niestety jest więcej. I te dzieci należy chronić. I to absolutnie bezkompromisowo. Z drugiej strony mamy pana Pawlaka i to jest absolutnie drugi biegun, który mówi, że trzeba rozróżnić, czym jest klaps, a czym jest bicie. I przyznaje, że sam ze stymą wspomina fakt, że dostawał od ojca w tyłek. To jest osoba, która ma dzisiaj bronić i chronić dzieci, która ma występować w ich interesie. Ja nie mogę tego zaakceptować ani jako matka, ani jako osoba, która została wybrana do parlamentu. Po prostu nie zgadzam się na to. Uważam, że dzisiaj dzieci potrzebują rzecznika z prawdziwego zdarzenia, a nie jakiegoś strażnika ideologii. Osoby, która będzie blisko nich, która będzie stawiała je w centrum, która będzie je ratować przed wszystkim złym, co może te dzieci spotkać. Dlatego podstawą naszej propozycji jest zmiana filozofii. Zmiana filozofii i podstaw.
Powinni powstać terenowi, lokalni rzecznicy praw dziecka, którzy będą mądrzy, którzy będą blisko tych dzieci, którzy będą koordynowali wszelkie możliwości, żeby tym dzieciom pomóc. Będą widzieli mechanizmy, będą łączyć system, by skutecznie dzieci bronić. Uważamy, żeby skutecznie pomagać dzieciom, potrzebna też jest zmiana struktury urzędu. Potrzebujemy zastępców, którzy będą zajmowali się zdrowiem psychicznym dzieci i młodzieży, ale też będą zajmowali się sprawami uczennic i uczniów, bo to w szkole bardzo często można zauważyć pierwsze symptomy, że dzieci spotykają się z agresją psychiczną, ale i fizyczną. I powiem Państwu tak, gdy cierpią dzieci, nie ma miejsca na jakiekolwiek kompromisy. Po prostu nie ma. Trzeba działać natychmiast i trzeba działać konsekwentnie. I musimy pamiętać o tym, że brak reakcji na krzywdę dziecka to jest nieme przyzwolenie na tę przemoc. I my chcemy zacząć reagować natychmiastowo, bo widzimy, że dzisiaj system zawodzi, nie stawia dziecka w centrum. Nie ma tych reakcji. I zbudujemy takie mechanizmy, które te reakcje pobudzą, przyspieszą i będą skutecznie bronić dzieci, które tak potwornie dzisiaj tego potrzebują. Dziękuję.
Dziękujemy. Czy jakieś pytania? Dziękujemy.